W ćwiczeniu pierwszym mamy na początek wyznaczyć współrzędne wierzchołka paraboli o takim wzorze, czyli zaczynamy od wypisania A, B oraz C, czyli A to będzie współczynnik, czyli ta liczba, która znajduje się przy x w drugiej potędze, czyli tutaj mamy jedynkę, B przy x mamy cztery, a C jest równe jeden. Wyznaczamy P, czyli pierwszą współrzędną wierzchołka, zatem P to będzie minus B, czyli minus cztery przez dwa razy A, dwa razy jeden to dwa, zatem minus cztery na dwa to będzie minus dwa. Jeżeli chodzi o Q, no to żeby Q wyznaczyć, musimy znać deltę. Tutaj mamy wzór na deltę, czyli deltę możemy wyznaczyć. B do kwadratu to cztery do potęgi drugiej, czyli szesnaście. Odjąć cztery razy A razy C, czyli mamy szesnaście odjąć cztery, czyli dwanaście. Podstawiamy do wzoru, no i Q to będzie tak, minus delta, czyli minus dwanaście, cztery razy A to cztery razy jeden to cztery, mamy minus trzy. Znamy P oraz znamy Q i to będą współrzędne wierzchołka paraboli. Zapiszmy minus dwa, minus trzy. Chcemy także zapisać wzór w postaci kanonicznej, czyli to jest wzór na postać kanoniczną, a więc w miejsce A podstawimy jedynkę, czyli jedynki po prostu zapisywać przed nawiasem nie trzeba. W nawiasie mamy x odjąć p, to będzie p, to będzie q, czyli odjąć minus dwa to plus dwa do kwadratu, dodać minus trzy, czyli odjąć trzy i to jest postać kanoniczna. Następnie jeszcze rysujemy wykres tej paraboli. No to tak, najwygodniej narysować sobie na początek wykres funkcji podstawowej. Czyli wykres funkcji podstawowej to będzie y równa się jeden x kwadrat. Tu mamy jedynkę, mamy x podniesionego do potęgi drugiej, czyli wzór to y równa się x kwadrat. Czyli yy, wierzchołek takiej funkcji y równa się x kwadrat, trzy x kwadrat, pięć x kwadrat i tak dalej, zawsze będzie w punkcie o współrzędnych zero, zero, czyli ten punkt możemy sobie zaznaczyć. Następnie wybieramy jakieś inne x, czyli na przykład podstawmy minus jeden, minus jeden do kwadratu to jeden, czyli mamy punkt minus jeden, jeden, ten. No i podstawmy jeszcze jedynkę, jeden do kwadratu to jeden, mamy punkt kolejny, kilka punktów możemy wyznaczyć, połączymy i to jest wykres funkcji y równa się x kwadrat. Następnie my chcemy narysować wykres funkcji o takim wzorze. Czyli zauważcie, że możemy sobie tutaj zaznaczyć współrzędne wierzchołka funkcji, ponieważ to będzie wierzchołek funkcji tej, nie x kwadrat, tylko tej funkcji, której wykres chcemy narysować. Czyli skoro wierzchołek ma współrzędne, jeszcze spojrzę, poczekajcie tutaj, minus dwa, minus trzy, no to wierzchołek znajdzie się tutaj.
Poprzednio wierzchołek był w tym miejscu, teraz znalazł się tutaj, czyli poruszamy się o dwie jednostki w lewo i trzy do dołu. Zatem wszystkie te punkty, które tutaj nanieśliśmy, także przenosimy o dwie jednostki w lewo i trzy jednostki w dół. I ten punkt również. I łączymy punkty w ten sposób, zobaczcie. No i mamy wykres naszej funkcji. To jest funkcja o wzorze y równa się x kwadrat plus cztery x dodać jeden. Spójrzmy na podpunkt B. Wykonujemy tutaj dokładnie to samo, czyli najpierw odczytajmy, że a będzie równe minus jeden, b jest równe dwa, natomiast c to minus trzy. Wyznaczamy p, czyli pierwszą współrzędną wierzchołka. To będzie tak, minus b, czyli minus dwa, dwa razy a, czyli dwa razy minus jeden to minus dwa, czyli p jest równe jeden. Liczymy q. Zatem delta na początek, b do kwadratu to dwa do kwadratu cztery, odjąć cztery razy a, czyli razy minus jeden, razy c, czyli razy minus trzy, czyli mamy cztery. Tutaj, jeżeli wykonamy mnożenie, mamy minus razy minus razy minus, czyli minus cztery razy jeden razy trzy to będzie dwanaście, czyli delta to minus osiem. Podstawiamy do wzoru, czyli mamy minus, minus delta, czyli jeżeli dostawimy minus do minus ośmiu, to otrzymamy osiem, cztery razy a to cztery razy minus jeden minus cztery, zatem q to minus dwa. Wierzchołek tej funkcji ma współrzędne jeden minus dwa. Możemy go nawet sobie już tutaj zaznaczyć. Mamy tak jeden minus dwa, czyli wierzchołek będzie znajdował się w tym miejscu. Zapiszmy teraz wzór na funkcję w postaci kanonicznej, czyli podstawiamy pod a, musimy tutaj podejść troszkę wyżej, pod a podstawiamy minus jeden, no ale jedynki nie trzeba zapisywać, wystarczy sam minus, mamy x odjąć p, czyli pierwsza współrzędna wierzchołka, dodać minus dwa, czyli odjąć dwa. No i teraz rysujemy na początek wykres funkcji o wzorze minus x kwadrat. To będzie wykres tej funkcji, no bo jej wierzchołek znajduje się w punkcie zero, zero. Tak samo wszystkie funkcje, które mają wzory minus dwa x kwadrat, minus trzy x kwadrat, zawsze wierzchołek jest w punkcie zero, zero. No i wybierzmy jeszcze kilka punktów, czyli na przykład w miejsce x podstawmy minus jeden. Minus jeden do kwadratu to jeden, ale ponieważ tu mamy minus, to mamy minus jeden. Zaznaczamy, mamy minus jeden, minus jeden, zobaczcie ten punkt. No i symetrycznie jeszcze ten punkt także możemy zaznaczyć. Łączymy i to będzie wykres funkcji y równa się minus x kwadrat.
Następnie zauważcie, że tutaj sobie wcześniej zaznaczyliśmy współrzędną wierzchołka, współrzędny czy punkt, który jest wierzchołkiem funkcji, której wykres chcemy narysować. Czyli wierzchołek tej funkcji podstawowej o tym wzorze znajdował się tutaj, czyli żeby z tego wierzchołka znaleźć się w tym, który byśmy chcieli, to poruszamy się o jedną jednostkę w prawo i dwie do dołu. Czyli to oznacza, że te pozostałe punkty także przenosimy o jedną jednostkę w prawo i dwie jednostki w dół. Tak samo ten punkt, jedna jednostka w prawo, dwie jednostki w dół i w momencie, kiedy to połączymy, to mamy wykres funkcji o wzorze y równa się minus x kwadrat plus dwa x odjąć trzy. Spójrzmy teraz na podpunkt C. Chcemy narysować wykres funkcji o takim wzorze, podać współrzędne wierzchołka i wzór na funkcję w postaci kanonicznej. Czyli zacznijmy od współrzędnych wierzchołka, wypiszmy sobie A, B oraz C. Czyli tak, A jest równe dwa, B jest równe cztery, a C jest równe także dwa. Czyli możemy już wyznaczyć pierwszą współrzędną wierzchołka, to będzie minus b, czyli minus cztery, dwa razy a to dwa razy dwa, czyli cztery, mamy minus jeden. Gdy chcemy wyznaczyć q, no to musimy najpierw obliczyć deltę. B do kwadratu to cztery do potęgi drugiej szesnaście, odjąć cztery razy a razy c, czyli razy dwa i razy dwa, zatem delta to będzie szesnaście, odjąć szesnaście, czyli zero. No to podstawmy, mamy zero, cztery razy a to cztery razy dwa, osiem, czyli druga współrzędna wierzchołka jest równa zero. Współrzędna, współrzędne wierzchołka tej funkcji to minus jeden oraz zero. I możemy teraz zapisać sobie już wzór na postać kanoniczną, bo pod a podstawimy dwójkę, w miejsce p minus jeden, a w miejsce q podstawimy zero. No i zapiszmy wzór. Mamy zatem y równa się dwa, x odjąć minus jeden, czyli plus jeden do kwadratu, plus zero, czyli tego zera tutaj zapisywać nie trzeba. To jest postać kanoniczna. Jeżeli chodzi o wykres, to zaczynamy od narysowania funkcji o wzorze dwa x kwadrat, czyli tu sobie zapiszmy. Zatem jeżeli chodzi o tą funkcję, to jej wierzchołek będzie w punkcie o współrzędnych zero, zero. Zobaczcie, że gdy pod x podstawimy zero, to y także będzie równy zero, czyli wierzchołek tej funkcji mamy tutaj. Wybierzmy sobie jeszcze na przykład jedynkę, jeden do kwadratu to jeden, jeden razy dwa to dwa, mamy punkt jeden, dwa, no i symetrycznie punkt zaznaczymy sobie tutaj.
My natomiast chcemy narysować wykres funkcji nie o takim wzorze, a chcemy narysować taki wykres funkcji. Czyli wiemy, że wierzchołek tej funkcji jest w punkcie o współrzędnych minus jeden, zero, czyli tu. Zatem wierzchołek przesunęliśmy o jedną jednostkę w lewo, czyli ten punkt także nam poleci tutaj w lewo, ten punkt również, no bo kształt wykresu się nie zmieni. Teraz łączymy sobie i to jest wykres funkcji y, czyli tej, którą mamy podaną tutaj. Na tej samej zasadzie poradzimy sobie z podpunktem D. Zatem a jest równe minus dwa, b to minus osiem, a c jest równe minus pięć. Wyznaczamy p. Minus b to będzie osiem, dwa razy a to dwa razy minus dwa, czyli minus cztery, czyli p to minus dwa. Obliczamy deltę, czyli b do kwadratu to będzie minus osiem do kwadratu sześćdziesiąt cztery, odjąć cztery razy a i razy c. Mamy zatem sześćdziesiąt cztery na pewno odjąć, cztery razy dwa osiem, osiem razy pięć czterdzieści, czyli delta to dwadzieścia cztery. Obliczamy q, minus delta to minus dwadzieścia cztery, cztery razy a to cztery razy minus dwa, czyli minus osiem, zatem q jest równe trzy, czyli wierzchołek funkcji o tym wzorze to będzie, spójrzmy tutaj, minus dwa, trzy. Takie ma współrzędne, zatem możemy już podać wzór na postać kanoniczną. Miejsce a podstawimy minus dwa, tu sobie zapiszmy. Pod p podstawimy także minus dwa, może tutaj, o, żebyście dobrze widzieli, a pod q podstawimy trzy. Zatem wzór to będzie minus dwa x dodać dwa do kwadratu, no i plus trzy. No i teraz tak, na początek rysujemy wykres funkcji podstawowej o wzorze minus dwa x kwadrat. Zatem wierzchołek tej funkcji jest w punkcie zero, zero. Następnie wyznaczmy sobie jeszcze jakieś punkty, gdy pod x podstawimy minus jeden, minus jeden do kwadratu to jeden, jeden razy minus dwa to minus dwa. Mamy punkt minus jeden, minus dwa, symetrycznie ten punkt. No i teraz patrzymy, jak narysować wykres tej funkcji, którą mieliśmy podaną, czyli o tym wzorze. Otóż ta funkcja ma wierzchołek w punkcie minus dwa, trzy, czyli stąd wędrujemy tutaj, czyli zauważcie, że przesuwamy się o dwie jednostki w lewo i trzy do góry. No to ten punkt także. Dwie jednostki w lewo i trzy jednostki do góry, dwie jednostki w lewo i trzy jednostki do góry. Łączymy i to jest wykres naszej szukanej funkcji. Spójrzmy na podpunkt E, czyli najpierw wyznaczmy współrzędne wierzchołka takiej paraboli. Zapiszmy, że a jest równe jedna druga, B jest równe jeden, natomiast C to minus jedna druga. Podstawiamy do wzoru, wyznaczamy P, minus B to minus jeden, dwa razy A to dwa razy jedna druga, czyli jeden, P jest równe minus jeden. Gdy chcemy wyznaczyć Q, to w miejsce B, A i C podstawiamy odpowiednie liczby, no to po kolei. Mamy tak, B do kwadratu, czyli jeden do kwadratu to jeden, odjąć cztery razy A i razy C. Mamy zatem jeden minus cztery razy jedna druga razy minus jedna druga, to tutaj mamy tak, cztery razy jedna druga to cztery drugie, czyli dwa, dwa razy jedna druga to dwie drugie, czyli jeden, no i patrzymy, będziemy mieli plus, zatem delta jest równa dwa. Q zatem to jest minus delta, czyli minus dwa przez cztery razy jedna druga, czyli cztery drugie, czyli dwa, mamy Q równe minus jeden. Zatem wierzchołek tej paraboli jest w punkcie minus jeden, minus jeden. Zapisujemy wzór na funkcję w postaci kanonicznej, czyli pod a podstawimy jedną drugą, w miejsce p minus jeden, a w miejsce q także akurat minus jeden. Zatem wzór w postaci kanonicznej to jedna druga x odjąć minus jeden, czyli plus jeden do kwadratu odjąć jeden. Jeżeli chodzi o wykres funkcji, to na początek rysujemy wykres takiej funkcji y równa się jedna druga x kwadrat. To sobie zapiszmy. A więc tutaj wierzchołek funkcji będzie w punkcie o współrzędnych zero, zero. Następnie w miejsce x na przykład podstawmy sobie jedynkę. jeden do kwadratu, może nie jedynkę, podstawmy dwójkę, będzie wygodniej. dwa do kwadratu to cztery, jedna druga razy cztery to dwa, czyli mamy punkt dwa, dwa. No i symetrycznie ten punkt zaznaczymy. Oczywiście możecie kilka jeszcze dodatkowych punktów sobie wybrać. Łączymy i to jest wykres funkcji jedna druga x kwadrat. My chcemy wykres tej funkcji, czyli zaznaczamy sobie wierzchołek. Mamy punkt minus jeden, minus jeden, czyli wierzchołek nam powędrował o jedną jednostkę w lewo i jedną w dół, czyli tutaj robimy dokładnie to samo. Łączymy i to jest wykres funkcji, której szukamy, czyli zapiszmy jedna druga x kwadrat plus x odjąć jedna druga. No i jeszcze podpunkt f ostatni. Wypiszmy, że a to będzie minus jedna druga, b jest równe minus dwa, natomiast c wynosi trzy. Pierwsza współrzędna wierzchołka to minus b, czyli dwa, przez dwa razy a, dwa razy minus jedna druga to minus jeden. Mamy zatem minus dwa. Jeżeli chodzi o q, no to tak, b do kwadratu to minus dwa do kwadratu, czyli cztery, odjąć cztery razy a i razy c.
Mamy zatem minus cztery razy minus jedna druga to cztery drugie, czyli dwa, dwa razy trzy to sześć, zatem delta jest równa dziesięć. Podstawiamy do wzoru. Mamy zatem minus dziesięć przez cztery razy a. cztery razy minus jedna druga to minus dwa, zatem q jest równe pięć. Wierzchołek tej funkcji jest w punkcie minus dwa, pięć. W kolejnym kroku zapisujemy wzór na funkcję w postaci kanonicznej, czyli pod a podstawię minus jedną drugą, czyli tu sobie zapiszmy. W miejsce p podstawimy minus dwa, a w miejsce q podstawimy pięć. No to wzór wygląda w ten sposób. Mamy minus jedną drugą, x dodać dwa, tutaj zawsze uważajcie na znaki, no i dodać pięć. To jest postać kanoniczna. Rysujemy wykres, czyli zaczynamy od minus jedna druga x kwadrat, czyli to musimy narysować na początku. Wierzchołek takiej funkcji jest w punkcie o współrzędnych zero, zero, czyli zaznaczamy ten punkt. Jeszcze podstawmy dwójkę pod x, dwa do kwadratu cztery, minus jedna druga razy cztery to minus dwa. Mamy tak dwa minus dwa, punkt symetryczny tutaj, łączymy. To jest wykres tej funkcji. My chcemy narysować wykres tej, czyli zaznaczamy sobie wierzchołek minus dwa i pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest wierzchołek. No i teraz każdy z punktów zatem musimy przesunąć o dwie jednostki w, w lewo i pięć jednostek do góry. No to tak, dwie jednostki w lewo, dwa, cztery, pięć do góry, dwie jednostki w lewo, dwa, cztery, pięć do góry. Łączymy i to będzie wykres funkcji o wzorze minus jedna druga x kwadrat odjąć dwa x dodać trzy.